Niby twarde. Kurwa, ale spuścizna. Był kiedyś magazynek. Tylko została tablica na klucze. To cylindry naprawiali. Tu mieli taką wannę zajebistą stać. Do mycia. Fugi zostały. To była stołówka. Wszystko dach rozebrane. Kurde, po biurze ani śladu. Tu zawsze w tym miejscu kierownik siedział pod ścianą. Co?
To była toaleta, nie?
Nie, to był piec. Jeśli nawet kolega wpisany, jak będziesz to oglądał, to Rymek na pewno będziesz wiedział, gdzie to jest. Jak będziesz to oglądał.
Za klamkę nie ciągnij, nie? Bo czasami mogą być gdzieś czujki ruchu, chyba że już całe rozbebeszone. Prowizorka. Co? Co ty tu wszystko gołocone jak? Te drzwi jeszcze pan W malował. Z panem T. Mówię, te drzwi jeszcze pan W z panem T malowali. Tak fajnie po pięciu latach wrócić tu, gdzie się miało praktyki, nie? Bo tu żeśmy kiedyś się naprawiało te wąskotorówkę.
Pentagramy oczywiście.
No.
Ja bym zajebał.
Jeden z... W których drzwiach jesteś? To tam był magazynek. Tam jak żeś wylazł. To tylko widziałeś? Została tablica z numerami kluczy. Nawet dach pozdejmowany. Wiesz, co bym obstawiał? Że to wszystko tu rozkradli w ciul. <coughs> No, a tu cylinder naprawiali do szynobusów. Przychodziły z Zielonej Góry. Jeszcze raz do biura zajrzymy. Nic nie pozostawało. Wszystko zostało rozkradzione. Jedyne chyba, co pozostało z biur, to zostały te zniszczone meble. Co prawda to jeszcze by się nadawały. Jeszcze mało wiele, mają jakiś wygląd. Gdybyś człowieka nie straszył. Także jak już pewnie wspomniałem, z początku były tu naprawiane yy, wagoniki z kolei wąsko, z kolei wąskotorowej. Później były tutaj produkowane tak zwane fitnesy. No i wiadomo, cylindry, a tak nic poza tym tutaj się nie działo.
Co? Co znalazłeś? Tylko się wstrzymaj, jak masz coś do powiedzenia, to się wstrzymaj. Które? No. A co?
To bez sensu.
Kurde. Sebek, nagrywamy jeszcze. No bo tu, tu było biuro szefa, nie? Tylko że szef, szefa więcej nie było jak był. Jeszcze ten specyficzny zapach. Do dziś go pamiętam.
Dobry.
Ty, a tam się w tamtym miejscu się musiał dach zarwać, widzisz? Coś tam leży na folii. Może leży, kurde, jakiś nieboszczyk.
Nie wiadomo.
Albo ktoś ostro uchlany. Tylko że wątpię, że pod człowiekiem taka folia wytrzymała.
Bym coś pokazał, ale...
Co? No, jeszcze się tu na łeb nam zwali, dopiero będzie. A tu kiedyś, tu kiedyś w tym miejscu, nawet widać wyjście od komina, stał piec z beczki zrobiony.
Stało, ale już nie ma.
No nie ma, później zainstalowali tamten. A tu to nie wiem co było, bo tego się nie używało. Jak ktoś wie co to za urządzenie i do czego służyło, można pisać w komentarzach. To były, to były, to były kurwa takie cyrki z tym, nie? Z tymi włącznikami tu. No, a tu stał piec. <clears throat> Nawet mój kolega jest wpisany. Jak będziesz to oglądał, panie R, to będziesz wiedział, że to o ciebie chodzi. No i tu w tym miejscu stał piec. No, także taka sytuacja. Podejrzewam, że albo to, to wszystko zostało rozkradzione, albo posprzedawa- te sprzęty wszystkie posprzedawane. To co? My się z wami żegnamy. No i to była stołówka. No nic, my się z wami żegnamy. W tym mało nieczystym akcencie. I mam nadzieję, że do zobaczenia na następnej wyprawie.